Gdybym miał choćby najmniejszą wątpliwość konstytucyjną dotyczącą trybu przyjęcia paktu fiskalnego, to nie forsowałbym tego zapisu, przeprowadzania tego traktatu, no bo to jest w jakimś sensie traktat, tą większością, która jest wymagana przy tych tak zwanych małych traktatach. Dlatego nie, ja nie mam żadnych wątpliwości, a no to, że PiS ma wątpliwości, to jest stan permanentny.
Dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość skupia się bardzo mocno na kwestii paktu fiskalnego. Jutro do Trybunału Konstytucyjnego zostaną złożone dwa wnioski. Dziś premier Donald Tusk, pytany przeze mnie, stwierdził, że gdyby nie był przekonany o konstytucyjności tego rozwiązania, nigdy by go nie przeprowadził.
14 naruszeń ponad prawie 20 przepisów Konstytucji. To nie jest wniosek błahy, to jest poważna próba między nami a rządem na temat tego, w jaki sposób odnosić się do suwerenności Polski. Rząd mówi, że skoro takie są wymogi zewnętrzne, to po prostu możemy tą suwerenność oddawać w sposób prosty. My mówimy nie.
Premier przekonuje, że tutaj nie ma mowy o oddawaniu suwerenności.
No to trzeba czytać pakt fiskalny. Jeśli decydować o naszym budżecie, o tym, na co możemy przekazać polskie podatki, na co nie, będą decydować o tym odgórnie narzucone wskaźniki, odgórnie narzucone instytucje, które będą to kontrolowały, no to czym to jest, jak nie oddaniem suwerenności?